Tu mamy taką saszetkę i dzisiaj w ogóle otwieramy saszetkę. Tu jest pokazane, ile mamy kolorów. Czyli tak, zaraz wam powiem. Tu mamy fioletowy, niebieski, czarny i pomarańczowy. Czyli otwieramy to. Moi drodzy, otwieramy. Dobra, mamy na początek. Co to jest w ogóle? A, bo to jest taka. Tu mamy. Jakie kółko się wylosowało? Fioletowe! Akurat mój ulubiony kolorek. I to jest taki gniotek do ściskania. Dobra, a dalej mamy takiego gniotka. To jest e, takie same, bo też ma być fioletowe, tylko kotek uśmiechnięty. I mam jeszcze coś do tego. Takie piłeczki. O takie, o takie. I zaraz wam to pokażę, tylko to nakleję tu. Jedna. Jedna może pójdzie tu. O, tak, ale to spada trochę, co w sumie niefajne jest dla mnie. Tak samo te wszystkie spadają normalnie. To tak się trzyma normalnie, ale odpada. No i to tyle na dzisiaj. Ale jeszcze mam dla was jedną rzecz. Oczywiście. Takie kółko nam wyszło. No i to tyle na dzisiaj. No i goodbye.